Witam Was, kochani, w kolejnym dniu, w kolejnym vlogu. Miło Was tutaj gościć. Ja właśnie przyjechałam do TK Maxx zobaczyć, jakie tutaj są nowości. Patrzę właśnie w lusterku, bo odznacza mi się tutaj od okularów zawsze na nosie i tym razem nie jest inaczej, ale słoneczko świeci, okulary potrzebne. Także idę do TK Maxx, zobaczę, co tam ciekawego. Święta się zbliżają, już jest taka pora bardziej świąteczna. Coraz szybciej te święta sprowadzane są tutaj do nas. Kiedyś były święta gdzieś tak gdzieś tak drugi tydzień grudnia, a teraz już naprawdę w listopadzie są różne ozdoby, różne rzeczy i jak wcześniej się czegoś nie zaopatrzy, to już potem tego nie będzie, bo będzie wysprzedane, także ja nie mogę dopuścić do tego i idę do środka. Zobaczymy, co tam jest. A wy idziecie ze mną. Zapraszam do oglądania, kochani. Dzisiaj w ogóle mamy przepiękną pogodę, jest cieplutko. Ja, widzicie, jestem tylko na taki leciutką kurteczkę i słoneczko świeci, okulary potrzebne, ale jest tak cudownie, czuć, jakby była wiosna, a nie jesień, a to już naprawdę za rogiem pewnie śnieg będzie. Zobaczcie, na froncie mamy już przepiękne dekoracje świąteczne, mamy choinkę, świeci się, ale tylko na dole podświetlono. Oh, here's the price tag.
This is the thing.
Huh?
Have one card.
Do you have a TJ Maxx card?
I do. Dobrze, kochani, ja już chodzę do samochodu. Zadowolona jestem z zakupów. Kupiłam girlandę, która mi się bardzo podobała. Jest naprawdę taka jasno-zielona, ale czuć, że jest takie naturalne drzewko, także fajnie, cieszę się bardzo. Jeszcze nie wiem, gdzie ją postawię, bo mam już girlandę na kominek, mam też girlandę na okno, żeby tak ładnie przyozdobić, a tą jeszcze nie wiem, gdzie ją umieszczę, ale jestem zadowolona, bardzo mi się podoba. I kupiłam jeszcze taki stroik też albo na Komodę, albo też można położyć na stolik kawowy, czy też stół. Nie wiem, ale podobał mi się też bardzo, jest taki naturalny i przepiękny. No dobrze, to tak, jedziemy, jedziemy, nie wiem, gdzie teraz jeszcze będę jechać, co będę nagrywać, ale może zobaczymy się już w domu, pokażę Wam, jak to wygląda. Jedziemy. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Ostatnio nagrywałam, miałam Wam pokazać, co kupiłam w TK Maxx. Niestety jakoś tak wyszło i nie pokazałam. Dzisiaj Wam pokażę. A mamy ponowny dzień, ponownie jest słoneczno, słoneczko świeci mi prosto w twarz. Musiałam się trochę ukryć, żeby było cokolwiek widać. I jedziemy teraz do biblioteki, musimy oddać różne książki, też wzięliśmy jakieś płyty do oglądania, bajeczki i teraz właśnie będziemy jechać i zwracać i coś innego wypożyczymy. Potem pojedziemy i kupimy takie dynie. Tutaj właśnie pani ma przed domem takie stanowisko z różnymi dynami i tam właśnie pojedziemy, wybierzemy coś sobie, a potem to już zobaczymy. Zapraszamy Was do oglądania, życzymy miłego oglądania i jedźcie z nami. Już jestem w samochodzie. Muszę Wam powiedzieć, że wieje bardzo. Nie wiem, jak pojedziemy do parku, bo żeśmy tak zdecydowali, że pojedziemy do parku, dzieciaczki sobie pojeżdżą rowerami. Ale wieje. Może tam akurat, gdzie będziemy, to nie będzie wiało. Bo mamy las po jednej stronie. Dobra, jedziemy. Dzieciaczki jeszcze korzystają z <laughs> książek, które jeszcze mamy.
Don't be wanna.
I Julianek tutaj sobie czyta książeczkę. A tobie gorąco? Troszkę chyba tak, jedziemy. Idziemy już do środka. <laughs> Widać nasze cienie. Julianek idzie. O, widzę, że już jest przyozdobione tutaj na święta Bożego Narodzenia. Idziemy do środka. Oddajemy książeczki. Wybraliśmy dwie książeczki. Wonder of Snow. Niestety sezon się skończył, już tam pani schowała wszystko przed swoim domem i nie ma tego miejsca, także dyni żeśmy nie kupili i nie wiem, czy nam się dzisiaj uda. No ale udało nam się zajechać do parku. Ten park się nazywa Timberlane Park w Berlinie i jest naprawdę przyjemnie. Liści już naprawdę bardzo mało na drzewach. Na ziemi wszystkie są, no ale i tak jest fajnie.
Yeah.
No, nie wzięliśmy i teraz zimno w rączki, tak? Nie wiem, jak będziemy jeździć rowerami. Bez rękawiczek. Da radę? <laughs> Nie wiem jeszcze. Tu mamy golf course tak w ogóle. Tak jak widzicie z tyłu. A taki park fajny zrobiłem, że sobie chodzić, jeździć rowerami. Super miejsce.
I know why. I think that I put it down and then it goes like,
Oh, that.
that's why I keep falling over.
No. Because this will make you
Good job, Milan! Cieszysz się?
But they can't go. But I'm scared. I can only go so like.
Dobrze, zaraz ci pomogę.
close your eyes. Don't open them.
Ah!
Don't look down. Ah, you're so high in the sky.
When I look down, then I'm gonna fall down.
It's scary. Lined up straight.
Stop!
That's okay. It's lined up.
You're going too fast. Fajnie, chodzimy sobie tutaj po lesie. Jeździmy sobie rowerkami, znaczy o dzieciaczki jeżdżą, ja obok nich pilnuję Milanka, bo to jego początki jeżdżenia na rowerze. Muszę wam powiedzieć, że w lato w ogóle nie chciał, bojał się. Teraz już troszeczkę bardziej się przekonuje do tego sportu i dobrze mu idzie. Lubisz jeździć na rowerze? Tak czy nie? Męczyłeś się? <laughs> No łatwo nie jest, bo czasami pod górkę, no czasami z górki to za szybko. Ale noski już nam zmarzły. Wracamy z powrotem. Zobaczcie, jak tu pięknie mamy zachód słońca. Zajechaliśmy do miejsca, gdzie niby można coś zjeść i wypić. Zobaczymy, co tutaj jest. Jeszcze nigdy tutaj żeśmy nie byli.
Wow!
A tam mamy farmę.
Over there!
Mamy taki namiot. Chyba można też tam usiąść. Zobacz, ognisko nawet jest, ale tutaj jest fajnie. No ciekawie.
Do they have something to drink?
Mam piękny widok. No nie ma, tylko zimne picie jest.
Hey, hey, hey. I want zero.
Aha. Patrzcie, jakie piękne widoki. Wow. Wracamy już z powrotem, ale fajnie było. Przepiękne widoki, tak jak żeście widzieli. Jest zadowoleni jestem, że tutaj przyjechaliśmy, przynajmniej na chwilkę. Można było się ogrzać. Właśnie widzieliście, tam palił się taki kociołek. Także jesteśmy troszkę przygrzani. Przyjechaliśmy na farmę, która się nazywa Rogers Orchards. I może coś sobie tutaj wybierzemy. Otwarte jeszcze jest, ciemno już się robi. Wchodzimy. Proszę. Możecie wchodzić.
How you doing?
Good. Mamy warzywa. They have cranberries. Mamy jeszcze pumpkin, zebraliśmy sobie, zrobimy sobie zupę z tego. Apple cider możemy kupić, tak, w domu sobie możemy wypić, jak chcecie, dzieciaczki. No, mamy już tutaj stroiki na święta. Przygotowują się już na święta. Co tutaj jeszcze są? O, ile jabłuszek, ale my nie potrzebujemy jabłuszek. Mama przywiozła dzisiaj bardzo dużo, różne rodzaje. Nie ma?
Have something. Have something.
Znaleźliśmy pomidorki. Julianek już się martwił, że już pomidorów nie znajdziemy. Aha, pomidory są. Musimy wziąć tą folię.
What do you have in your hand? No, I am.
Chcesz pomidorka?
You're nothing but a coward.
No. Aha. Dzieciaczki jak zwykle wybrali sobie lizaczki. Idziemy do kasy już. I tak, wyszliśmy już z tej farmy, kupiliśmy właśnie tam buraczki. O, jutro będę zupę robiła burakową i kupiliśmy jeszcze tego pumpkin, tą dynię i pomidorki, lizaczki, wiadomo. Ale Milanek postanowił, że zajedziemy do tego miejsca, to żeśmy wcześniej byli, żeby kupić burgera. Także wróciliśmy tutaj, jest przepięknie, taki śliczny zachód słońca, cudownie jest. Czekamy na naszego burgera, już pan robi, zapłacone i zobaczcie, jaki piękny mamy zachód słońca ze sobą, no, przepięknie jest, cudownie. Idziemy po burgera?
Tak.
Mhm. Fajnie tutaj jest. Kochani, jesteśmy już w domku. Dojadłam właśnie burgera. Julianek nie chciał nic, ale Milanek zjadł frytki i jeszcze tego burgera po nim dojadłam, bo wszystkiego nie zjadł. Jesteśmy już w domku i grzejemy się, troszeczkę żeśmy zmarzli, ale zaparzyłam sobie apple cider, ten co żeśmy kupili na tej farmie, tylko że go przygrzałam i mam teraz gorący, także grzeje się, pachnie wyśmienicie.
Próbowałam już zimnego i był bardzo smaczny, słodki, ale bardzo smaczny. Także teraz będę siedzieć i się delektować właśnie tym apple cider. A potem wezmę się za ciasto. Ciasto chciałam zrobić, mam śliwki, kupiłam właśnie któregoś dnia i właśnie zrobię sobie takie zwykłe ciasto śliwkowe, także zapraszam, zaczekajcie ze mną i zobaczycie, jak ja robię i przy pomocy czego robię ten ciasto. Pycha, wyśmienita. Rozpalamy, kochani, rozpalamy. O, zobaczcie, jak szybko się zaczyna palić. To jest fajne, bo nie trzeba podkładać. Roberta jeszcze nie ma, zajechał do sklepu, a u nas możemy sobie podłożyć taki jeden klocek i po prostu pali się fajnie. Nie musimy nic tam podkładać, także fajnie.
Put it inside there.
Muszę Wam, kochani, powiedzieć, że ja się tak tutaj rozczuliłam już przed tym ogniskiem, <laughs> kominkiem włączonym, że naprawdę nie chce mi się już robić tego ciasta. Z tego miejsca chciałam pożegnać się z Wami i życzyć Wam miłego dnia lub też wieczoru. Dziękuję, że oglądaliście mnie i do zobaczenia następnym razem, kochani. Buziaki, pa, pa, pa.
Dlaczego tak ciachno? What are you waiting for?